Przysłowie mówi, że za mundurem panny idą sznurem i chyba coś w tym jest, bo organizowana po raz piąty impreza cieszyła się dużym zainteresowaniem mieszkańców i turystów. Program przepełniony był atrakcjami zarówno dla młodych, jak i starszych miłośników militariów.
Jak zwykle sporo różnych atrakcji i współczesne Wojsko Polskie z kilku jednostek z terenu województwa dolnośląskiego, między innymi z Bolesławca, ze Świętoszowa, Trzecia Brygada Radiotechniczna z Wrocławia, nowoczesny sprzęt, wyrzutnia rakiet najnowszej generacji, stacja radiolokacyjna, którą mamy gdzieś za sobą, również bardzo nowoczesne uzbrojenie.
W pikniku udział wzięli także przedstawiciele służb, m.in. policjanci i celnicy, którzy przybliżali odwiedzającym tajniki swojej pracy. Najmłodsi cieszyli się z możliwości przejażdżki radiowozem, trochę starsi mieli okazję poznać sprzęt używany obecnie w armii.
Chcieliśmy zaprezentować stację radiolokacyjną NUR-15, nazywamy ją Odra. To jest sprzęt radiolokacyjny używany przez żołnierzy 3. Wrocławskiej Brygady Radiotechnicznej. Jest to stacja radiolokacyjna, która jest trójwspółrzędna, czyli podaje takie nam dane jak azymut, odległość i wysokość. Potrafi rozwinąć się do 20 minut z załogą 7 ludzi i przekazywać informacje w odległości 240 km i wysokości do 30 km o wszystkich obiektach, które się znajdują, można powiedzieć, w jej strefie widzialności.
Po raz pierwszy w imprezie wzięli udział rekonstruktorzy. Umundurowanie, pojazd i uzbrojenie z czasów generała Maczka zaprezentowało mieszkańcom Stowarzyszenie Odwach.
Mamy na wyposażeniu Jeepa Willysa, który był podstawowym samochodem, jak gdyby lekkim, terenowym na wyposażeniu pułku. Mamy ręczny karabin maszynowy Bren, mamy broń osobistą, czyli pistolety maszynowe Sten czy karabin Enfield. Oprócz tego prezentujemy wykrywacz min, brytyjski wykrywacz min MK3 oraz całość wyposażenia służąca sekcji Dragonów no, w walce, jak i bytowaniu na linii frontu.
Piąty piknik militarny odwiedziło niemal 1000 osób.